Dlaczego dziewczyny z Minecrafta w Polsce są płaskie? Bo grają w MC. Hach, czajcie, nie?
W dupie ogień, w dupie ogień, one mają w dupie ogień, w dupie ogień, w dupie ogień, one mają w dupie ogień.
Dopiero od siebie zjada. No teraz kurwa to możesz pić stąd. Dobra, kurwa. Chuj, dupa, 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 cycki, chuj. Kurwa, tak! Ja jebie! Dobra, powiem go. Lagi mam! Jebać internety. Dobra. Halo.
No i kiedy będziemy się napierdalać? W sensie.
No, masz po prawej czas, nie? Wskazany.
Ale ja chciałbym szybciej, bo ja fighter jestem. Znasz mnie, Zosia. Lubię szybkie pociągi, dobre kobiety, no i troszeczkę złota w kopalniach. Moje hobby. No i <laughs>
Niech ktoś to zszytuje, <laughs> proszę. Co to i tak?
moje
Dobra, czekaj, OBS. Dodaj zdjęcie. Pyk, przeglądaj. Pulpit. Uwaga, czekajcie. Jep. Patrzcie. Ja z moją dupą na spacerze. Widzicie? Widzicie? Patrzcie, jest trzymanie się za ręce. Widzicie tu? Wy tego nie widzicie, ale ja tu widzę. Widzicie? Trzymam ją za rączkę. Ha, beka, nie? Beka, nie? Te. Czekaj, kiedy to było? A to było tu. Uwaga, patrzcie. Moja druga dupa. Jesteśmy w chwilowym, krytycznym związku. Widzicie tą tutaj różnicę między nami, nie? Widzicie, widzicie, widzicie. To jest odległość około pół kratki minecraftowej. No i wiecie, no. Mamy chwilowy kryzys, nie? Nie no, dobra, okej. Nie masz tam. Dobra, usuń. <clears throat> Dobra, wracamy do Pixela, nie? Jest tulejką pokaż, a nie dupą. Sobie nie, bo taka głupia małpa, co ja kiedyś wam pokazywałem chyba na live na YouTube, nie? Co tam raz mnie wkurzyła, ona miała 16 lat i te sprawy, nie? I ona była taką deską jak, no wiecie, większość typowych Polek, nie? Wiecie, gimbusowych, minecraftowych, nie? A dzisiaj patrzę, wrzuca zdjęcia na Insta i pff, kurwa, cycki XXL, nie? A ja takie, mhm. A tak sobie wiecie, kiedyś pamiętałem chyba na, wiecie, wychowanie do życia w rodzinie, mówili, że jak babka uprawia dużo seksu, zwłaszcza w młodym wieku, to się jej cycki powinny.
Siema, Rydzu. XD. Ale idę stąd, zanim się wkopię, to...
Tam jest dziura, tam jest dziura. Ty, a on jest cwany. On wchodzi bokiem. O nie! Zabiję go! Jebany Bóg gry! Magniwo ty Bogu! Co odjebał?
Wyjebane, patrz, bania mi padła, padnę. No i chuj. Jaki śmieć jebany.
Sylwek.
A lata kurwa bez tych klapek.
No frajer mnie zakoblował, kurwa, mam klocka w sobie, ja pierdolę, to jest zbugowane. A zaraz się rozpierdolę. Kurwa mać. Jebane gówno. Czy to mi frajer nogi robi, albym mu wyjebał kopa. Mam 3 coksa, frajer mnie kobluje. Wypierdalam.
Żartowałem. Co ty robisz? Ściągamy porty? Dobra, to ty. Dawaj. <laughs> Co ty robisz? To ja... Dobra. To ty przód, a ja tył. <laughs> Dobra, koniec zabawy. Co się dzieje? Klepa. <laughs> A my się tutaj bawimy.
Inwi, zrobimy zakład. Dobra? Jak wygrasz zakład, to zrobię historię o Zosi, okej?
Co, a jaki zakład?
Dobra, to zakład jest taki, że pokażesz dupę na live'ie. Okej? Jak pokażesz te swoje dwa orzeszki i wiesz, tą miednicę wystającą, to pogadamy.
Ja bym inwi zrobiła. Znaczy, nie w takim sensie, że... Nieważne, nie było.
O, fajnie, fajnie, temki. Zespałnić wilki.
Kurwa, samoloty, gołębie, kurwa. Kruki, kurwy. Ja pierdolę, ale normalnie napierdalam. Normalnie stręcz jest. Siu, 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 siu.
Flanki mody. Niezłe lagi. XD, na jednym tam. Calculated. Sojusz garda i petarda. Tego nie było. <laughs> XD. XD. Nie, co ja zrobiłem? XD.
Won, Stevie. A co my tu mamy? My tutaj chyba mamy jakiś łakomy kąsek do zjedzenia. A kto tu siedzi? Ej! Kurwa! Spierdolił! Ty Stevie jebany, wracaj tu! O kurwa. Chodź, Stevie, ja cię muszę wpierdolić. Chodź, Stevie, zapraszam.